Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak podłączyć syntezator DeepMind z iPadem po to, aby uzyskać jeszcze lepsze sterowanie. Zobaczcie, wchodzimy w Global, zmieniamy Access Point, oczywiście musi być tutaj ustawiony Access Point oczywiście i teraz zmieniamy z Disable na Enable, aby on rozpoczął nadawanie sieci. Kiedy już rozpocznie nadawanie sieci, to iPad powinien go widzieć. O, proszę bardzo, widzi go. Oczywiście wpisujemy hasło, które jest tam potrzebne. Ja już wcześniej to zrobiłem. Kiedy mamy połączenie z Wi-Fi, wchodzimy w aplikację DeepMind 12, ustawienia, Wi-Fi serwer. Tutaj zaznaczamy sieć pierwszą, sieć pierwszą, mamy połączenie. Widzimy, że głosy nam się tutaj pojawiają.